Witam, witam bardzo serdecznie. Przechodzimy. Powracamy do podstaw, ponieważ jest dużo nowych widzów i tu nauczymy się absolutnych podstaw. Najpierw licytacja. Bez atu otworzyliśmy piętnaście, szesnaście. Liczymy, ile mamy. A, as, król, dama i ten walet to dziesięć i dwa króle to szesnaście. Mamy szesnaście. Partner ma dużo i zrobił zaproszenie do szlemika. My dokładamy do szlemika, bo nawet do szlema, takie zaproszenie do szlema, ale ponieważ mamy dół szesnaście, a nie osiemnaście, dokładamy tylko do sześciu. Kiedy przeciwnik wistuje w kiera, widzimy, że jest całkiem nieźle. Weźmiemy w kierach raz, dwa, trzy lewy, w pikach as, król, dama to trzy, trzy i trzy to sześć. W karach weźmiemy as, król, dama, to jest trzy. sześć i trzy to dziewięć. Policzmy, ile lew weźmiemy w treflach. Weźmiemy na, oddamy króla, weźmiemy na damę, waleta, dziesiątkę, dziewiątkę. No, chcielibyśmy wziąć cztery, ale trefle mamy do okrążeń czterech. Okrążenie to jest lewa. Cztery lewy kierowe, jedno musimy oddać. Czyli treflowych weźmiemy trzy. Wychodzi nam, że w każdym z czterech kolorów weźmiemy po trzy lewy. Cztery razy trzy to jest dwanaście. I co my tu jeszcze widzimy? Widzimy jeszcze tu, że nie możemy tak sobie ściągać kierów, pików, kar i potem wziąć się za trefle, bo może się okazać, że przeciwnicy zabiją nam asem i odda, od, odgrają trzynastego pika, trzynastego kiera, albo trzynaste karo, albo wszystkie trzy. Więc my widzimy, że piki trzyma, to się nazywa kontrolujemy. Jak mamy najwyższe karty, mamy kontrolę, czyli nie dajemy przeciwnikom brać lew. Piki kontrolujemy trzy razy, kiery trzy, kara trzy. Stąd wniosek, że musimy wyrobić lewę treflową, wyrobić nasz kolor, zanim przeciwnik wyrobi swoje. Tu gra jest prosta, dokładamy do koloru i natychmiast zagrywamy w trefle. Wszystko jedno, bo mamy górne trefle.
Kładziemy dziesiątkę, przeciwnik raz dokłada. I dopiero wzięliśmy jedną treflową. Musimy zagrać drugi raz trefla. Przeciwnik wskakuje asem, wszystko jedno. I teraz już oddaliśmy jedną lewę, ale mamy trzy pikowe, dwie kierowe to pięć, trzy karowe to osiem, dwie treflowe to dziesięć i wzięliśmy dwie to dwanaście. No jak może przebiegać rozgrywka? No na przykład przeciwnik znowu zagra w kiera. My tego kiera bijemy. Musimy go zachować, tak uważać, żeby nie kłaść figur z dwóch stron. Ściągamy trefelka. Ściągnęliśmy. Jeszcze raz w trefelka. Przeciwnik wyrzucił pika. I co teraz? No teraz możemy odegrać damę kier. No to gramy w damę kier. Udało się. Dama kier wzięła. No to as pik. Jak widzicie, gra jest prosta. Bierzemy lewy z góry, tylko zwracam uwagę, a jeszcze raz, że nie bierzemy lew z góry najpierw, tylko najpierw wyrabiamy piki. To jest bardzo ważna reguła. Wyrabiamy swoje lewy. Kiedy kontrolujemy kolor, to i nie mamy lew do oddania, to gramy swoje. Wyrabiamy swoje lewy. Tym razem wyrabialiśmy piki. Przepraszam, wyrabialiśmy lewy treflowe. Teraz zagrałem w pika, dama karo. Tu musimy uważać, żeby nie, nie wyrzucić króla. Dama karo. Tu znowu musimy uważać, żeby króla nie wyrzucić. Przeciwnicy się roześmieją dzikim śmiechem. I trójka, i trójka karo. I wzięliśmy dwanaście lew. Ktoś powie, że rozdanie było bardzo proste. Może tak. Powróćmy do rozdania. Pokażmy wszystkie ręce. Tu jak widzimy, kontrolujemy piki trzy razem, więc nie oddamy lewy pikowej, kontrolujemy kiery trzy razy, kontrolujemy, to posiadamy najwyższe karty w tym kolorze. Kontrolujemy kara trzy razy, więc nie oddamy lewy karowej. A trefle przeciwnik kontroluje tylko raz. Więc Jeżeli w jakikolwiek kolor zagra, na przykład w piki, to wytrąci nam jedno zatrzymanie pikowe, zostaną nam dwa i wtedy my mamy czas na wyrabianie naszego koloru. I to jest bardzo ważne. Jeżeli gramy kontrakt bezatutowy i nie grozi nam oddanie lew z góry, staramy się najpierw wyrobić swoje lewy. Wyrobić swoje lewy. Zobaczmy, co by było, gdybyśmy ściągnęli swoje lewy. Wistam poszedł w kiera. Oj, oj, oj. Nie tak muszę zrobić. Gramy. Powrót do rozdania. I gramy w kiera. No, bierzemy asem kierę radośnie. Ja widzę takie rozgrywki na serwerze Bridge Based. Bierzemy kiera, bierzemy kiera, ściągamy swoje lewy. Tak ściągają zawodnicy z góry. Tu widzimy, że się odłożyła ósemeczka karo, ale się nie przejmujemy. Ściągamy skąd? Piki ściągamy. No to ściągamy piki. Wzięliśmy. Ściągamy pika. Wzięliśmy. I ściągamy jeszcze raz pika. Liczymy lewy. No mamy tych lew już sześć. Pięknie. No to gramy w karko. A co nam będziemy się przejmować? Gramy w karko. Zabieramy karko. Damy karko. Tu tak mówię, uważamy, żeby króla nie dołożyć do damy. Chociaż król z damą normalnie się kochają. I radośnie widzimy, że mamy dziewięć lew. No i przystępujemy do wyrobienia lew treflowych. Gramy w trefla, przeciwnik bije asem i spotyka nasz pierwsza niespodzianka. Został mu się walet pik. Ściąga waleta pik. My wyrzucamy naszą lewę. To nasze lawa, to, to, to jest nasza lewa. Zagrywa w kiera, bo ostał mu się kier. Wyrzucamy drugą naszą lewę.
I, zagr- i oddaje ostatniego trefla. I tak mieliśmy szczęście, że nie miał singlowego asa trefl i nie ściągnął jeszcze kara. Ściągnął dwie lewy, które mu się nie należało i wygraliśmy dziesięć lew. Gdybyśmy grali trzy bez atu, byłoby nieźle, ale my graliśmy sześć i jak widzicie, zadanie było to proste, tylko żeby najpierw jest zasada. Jeżeli kontrolujemy rozdanie, nie grozi nam oddanie od razu tylu lew, że przegramy, wyrabiamy lewe. I zapraszam do dalszej nauki.